Witam Was, zodiakalne skorpiony, bardzo serdecznie w czytaniu miesięcznym dla Was. Czytanie na miesiąc kwiecień. Jak co miesiąc sprawdzę dla Was energię najważniejsze e, miesiąca plus karta rada. Sprawdzę również miłość i uczucia u singli, jak i u związków. I jako ostatnie kwestie e, finansów, kwestie pracy dla Was. E, I kochani, zachęcam Was do sprawdzenia swojego ascendentu, jak i do rozejrzenia się po moim kanale, bo wiele ciekawych czytań i przekazów znajdziecie. Zachęcam również do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza. Jeśli komu macie, śmiało udostępniajcie. Natomiast jeśli są osoby zainteresowane czytaniem bądź rytuałem prywatnym, to w opisie pod filmem wszelkie dane, informacje um, znajdziecie. Ja przechodzę już do czytania dla Was. Już rozłożę karty i zobaczę, co w Waszej energii będzie się działo, skorpiony, w kwietniu. Kwiecień u Was, kwiecień u Was, już patrzymy. I patrzymy. Królowa mieczy, e, siła, szóstka kielichów, rada, król mieczy, e, single, e, cesarzowa i król kielichów, związki, as buław, o, dwójka kielichów, co to za romantyczność, uniesienia romantyczne, ogromna seksualność, a praca, finanse, e, paź kielichów, dwójka monet, mamy dziesiątka, o proszę, dobre wybory, dobre inwestycje, dziewiątka monet, no będziecie, wzbogacicie się na pewno, przypływ pieniędzy, gotówki, co to tutaj będzie dla Was, u Was, drogie skorpiony, czym to Wy się zajmujecie? Niemniej jednak, um, powiedziałbym jakaś kobiecinka, z którą może być jakiś konflikt, jakiś problem, urzędniczka może to być, lekarka, może być tak, jakbyście się nie zgadzali w jakiejś kwestii, nic nie, nieporozumienia, ale powiedziałbym, że dojdziecie do jakiegoś porozumienia, tutaj też ktoś dobrze Was poprowadzi. Wam może się wydawać, że ta osoba nie ma racji, albo że Was dobrze nie chce, a to jest naprawdę osoba, mm, ona chce dla Was dobrze. Jest doświadczona, ma wiedzę, więc e, dobrze Was tutaj prowadzi i dajcie się e, poprowadzić, tylko e, potrzeba jest jakiegoś doinformowania się, e, rozmowy, tak, i otwartości, zadawania pytań, jeśli macie coś jest niejasne. Tutaj trzeba wyjaśniać pewne konflikty, a nie na zasadzie, że a, mm, obrażam się albo dystansuję się, albo wycofuję się. Jest siła e, dalej, więc e, tak czy inaczej zdrowie tutaj Wam e, się poprawi, jeśli macie jakieś, e, powiedziałbym, że to są jakieś przewlekłe rzeczy, przewlekłe choroby, dolegliwości, tutaj wszystko się fajnie unormuje, ale ważne jest też, żeby trzymać się tutaj jakieś recepty, bądź tego, co zostanie umówione z danym lekarzem, bądź osobą prowadzącą Was po prostu.
E, poprawa też powiedziałbym stanu e, psychicznego, więc tutaj też były jakieś, e, jakieś lęki, obawy, stresy, e, inne rzeczy, to też jakby to się fajnie unormuje wszystko. E, też wszelkie kwestie właśnie urzędowe, konfliktowe, tutaj wszystko fajnie i mamy e, po końcu miesiąca spotkanie z jakimiś osobami z przeszłości, bądź czy z przyjaciółmi, kwestie dzieci mogą być dla Was ważne też, jeśli macie dzieci, wasze dzieci, tak, ale powiedziałbym też jakieś pomysły z przyszłości mogą powrócić, coś za coś się będziecie chcieli zabrać, albo jakiś taki sentyment, o kimś pomyślicie, z kimś się tutaj um, spotkacie. E, Rada dla Was, drogie e, skorpiony, myślę, że jest dobrą bardzo radą, bo tutaj mężczyzna mi się pokazuje. Może jest po prostu tak, że Wy z kobietami nie potraficie współpracować, a nawet jeśli to jest lekarz, urzędniczka i tak dalej, tutaj jakby poprosić o osobę, o mężczyznę albo szukać mężczyzny w takim razie, bo mam króla, króla mieczy dla Was w radzie. Czyli jeśli z tą kobietą, no tak jak mówiłem na początku, próbować dogadać się, e, otwarta komunikacja i tak dalej, jak się nie da, to szukać faceta, tak? Bądź poprosić o mm, zmiany lekarza, no zależy też z kim macie tutaj do czynienia, bo to mogą być kwestie urzędowe, prawne, może być adwokat, na przykład macie panią adwokat, a może lepszy jednak będzie pan e, dla Was adwokat. Tutaj jest, wiecie, każdy ma swoje jakieś os- osobiste preferencje, no jednym, na jednej kobiecie się dobrze współpracuje z innymi kobietami, a są kobiety, które wolą z facetami jednak, e, bo zawsze to inaczej. E, także tutaj coś, coś w tym stylu mi się pokazuje, że tutaj ten, dlatego ten facet jest dla Was tą radą, że z kobietą wam nie będzie po drodze, ale z facetem już tak, więc tutaj jakby próbować jeszcze gdzieś tę relację podtrzymać i zobaczyć, czy się da. Jak się nie da, to wtedy rzeczywiście um, iść do mężczyzny, bo e, wiecie, nawet jeśli wy spróbujecie tutaj e, gdzieś to załagodzić wszystko, a relacja będzie nadal burzliwa, bo i tak nie będzie wam coś pasowało, to jakby nie będzie fajnych efektów, niezależnie od tego, jak, o jakie kwestie i sprawy chodzi tutaj. Więc ważne jest też, żeby ta współpraca była... Mm, najpierw musi być ta więź, tak? Dobra relacja, żeby tutaj mogła być dobra współpraca i dobry dalszy jakiś proces, bo inaczej nie będzie efektów po prostu. A szkoda by było. Um, ale weź, weźmiecie się za, za, za dużo rzeczy, też powiedziałbym końcem miesiąca zwłaszcza tutaj. Uh, fajne, przyjazne w ogóle jakieś spotkania miłe takie, lekkie, fajne coś. A single powiedziałbym w energii przyciągania jak najbardziej, cesarzowa, ale uważać, żeby nie wchodzić w rolę mamusi, drogie e, skorpiony, bo możecie kogoś e, raz w pierwszej kolejności przyciągnąć, ale w, dru- w drugiej kolejności odstraszyć też. Jak za bardzo będziecie też może, e, nie chcę mówić natarczywe, nadopiekuńcze, o to jest to słowo, którego szukam, nadopiekuńcze, to kogoś to może wystraszyć i pójdzie sobie e, dalej, tak? Bo cesarzowa no daje wszystko, ale tutaj to nie chodzi o tą kwestię dawania wszystkiego, tylko nadopiekuńczość taka duża, ogromna i jakby ktoś tutaj się tym jakby Wiecie, może stwierdzić, że szukacie nie faceta, a synka na przykład do wychowania. Na tej zasadzie. I tutaj jakby przez to jest to gdzieś pójście dalej. Mam wrażenie, że za dużo, jesteście za dobre, za dużo dajecie i to czasami może przyciągnąć nieodpowiednie osoby do was i które będą z tego czerpały, a tu mi się pokazuje wręcz ktoś, kogo to e, odpychnie od was. Może dlatego też, że ta osoba będzie chciała, e, odepchnie to, e, tą osobę od was, może dlatego, że ta osoba będzie chciała tutaj e, też coś pokazać, też coś dać, a będzie miała przy was poczucie, że tego nie może, bo wy jakby o wszystko dbacie na tej zasadzie, ale coś tu, jakaś relacja jest, coś tutaj się dzieje, tylko żeby właśnie było więcej równowagi, a nie na zasadzie, że jedna osoba daje wszystko i tym samym przytłacza drugą osobę, przez co ta osoba nie ma przestrzeni tutaj na jakieś swoje działania i odchodzi, tak? Na tej zasadzie. Związki, relacje, co tutaj się dzieje? Ognista, ognista energetyka, także seksualnie myślę będzie, będą randki, będą jakieś fajne wypady, wyjścia razem, wspólnie, no. Podkręcicie tutaj temperaturkę, to bez dwóch zdań, ale fajnie. Gdzieś też pojedziecie, gdzieś, no mówię, będzie się działo, tak? Tu, tu jakieś wyjście, tu może do restauracji, tu jakaś randka, tu jakiś wyjazd, jakiś wypad i powiedziałbym, że, że będzie fajnie, powiedziałbym, że te relacje tak jakby, jeśli były w zatrzymaniu, to nagle coś odżyje was po prostu. Nagle zaczniecie zachowywać się, jakbyście się co dopiero poznali. Może właśnie pierwsze randki, pierwsze spotkania to był taki intensywny dla was czas. Też dużo gdzieś się spotkaliście, rozmawialiście, jeździliście i tak dalej, i tak dalej. I to jakby miało tutaj właśnie znowu się zadziać. Więc powiedziałbym, na nowo się tutaj rozświecicie ogień w waszej relacji, w waszym związku, więc to jest jak najbardziej na plus. Miłe, przyjemne spotkania, rozmowy od serca do serca, porozumienie, e, zwłaszcza jeśli jesteście też po jakichś e, kryzysach, powiedziałbym, może jakaś nawet separacja, choć tak daleko bym może nie brnął, ale może było jakieś nieporozumienie, może był jakiś dystans, może była właśnie jakaś taka niefajna energia między wami, to to wszystko się fajnie obraca w dobrą energię dla was, Skorpiony, super. I praca, dużo możliwości, dużo ofert i będziecie działać przede wszystkim. I działać, prze, będziecie tak naprawdę przebierać w możliwościach, w decyzjach e, i dobrą jakąś inwestycję zrobicie, dobrą decyzję podejmiecie albo gdzieś te wspólne faktory połączycie tak, że będzie z tego biznes, e, będzie, będą z tego pieniądze tutaj. Dziesiątka monet, kończycie tak miesiąc, więc mm, bogaci, bogaci skorpiony będą. Um, a tak um, już bardziej poważnie może tutaj rzeczywiście będą jakieś rezultaty w formie pieniędzy, ale to jakby wszystko przez wasze jakieś takie, wiecie, dobrze zażonglujecie tymi możliwościami bądź sytuacjami. Tak coś połączycie, że będzie, ubijecie ten interes, ubijecie ten biznes i będą tutaj jakieś, jakieś większe pieniądze niż jakbyście na przykład poszli tylko jedną drogą albo nie połączyli czegoś z czymś.
Nie chcę mówić, że wykorzystujecie sytuację, bo to nie chodzi o to w negatywnym świetle, wykorzystujecie dane sytuacje, ale w dobrym celu jakby. Czyli tutaj po prostu macie głowę do, do jakichś interesów, do jakichś tutaj przedsięwzięć, powiedziałbym, i pieniądze do Was przychodzą. Coś się tutaj pomnoży, jakiś też, powiedziałbym, dochód. Może właśnie jakieś inwestycje, może coś oprocentujecie tutaj. A mm, jeśli chodzi o Waszą pracę, jakieś komplementy mi tu przychodzą też, jakbyście mieli coś wygrać, może jak bierzecie udział w jakichś konkursach, a to też jest jakiś upominek, jakiś prezent, coś do Was fajnego przychodzi. W pracy komplementy, miłe, czułe słowa, ale też powiedziałbym, może być u niektórych tak, że właśnie pracodawca może być milszy dla Was, tak? I ktoś Was będzie chciał zatrzymać w jakimś miejscu, a Wy macie już inną opcję i dlaczego wybierzecie tą opcję, bo to jest opcja, która da Wam więcej pieniędzy, tak? A może funkcja ta sama, ale lepsza kasa, lepszy pieniądz. I dlaczego mielibyście zostać w tej firmie robiąc to samo za mniej pieniędzy, jak możecie iść dalej robiąc to samo i mieć e, większy pieniądz. Chociaż tą funkcja może się troszkę różnić, ale wiadomo, o co chodzi tutaj. Dziewiątka monet na spodzie talii, więc ogólnie myślę, że rozwój zawodowy. Rozwój zawodowy, będziecie gdzieś iść dalej, e, nie dacie się wykorzystywać, e, nie będziecie też tkwić w miejscach właśnie, w których rozwój jest ograniczony, e, czy też finansowy, czy też ogólnie jeśli chodzi o Wasze doświadczenie i umiejętności, możliwości. Drogie Skorpiony, więc na plus. Finansowo bezpiecznie, zawodowo powiedziałbym żonglowanie możliwościami, ale też jakby na plus e, jak najbardziej. Nie ma żadnych zagrożeń, nie ma żadnych niebezpieczeństw, e, nie ma również żadnych takich znaków e, wykrzyknikowych, tak, e, więc e, super. Wszystkiego wspaniałego dla Was. Zachęcam Was raz jeszcze do sprawdzenia swojego ascendentu, jak i do rozejrzenia się po moim kanale, um, również do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza. Jeśli komu macie, śmiało udostępniajcie. Natomiast jeśli są osoby zainteresowane czytaniem bądź rytuałem prywatnym, to w opisie pod filmem wszelkie informacje i dane kontaktowe. Serdecznie Was pozdrawiam, wszystkiego wspaniałego, drogie Skorpiony, i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.